Siema wszystkim, ja jestem Robert i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio przeglądając Pinteresta natknąłem się na mega inspirujące zdjęcie. <gasps> O my g! Jestem taki zainspirowany, muszę narysować te zdjęcie. I mimo iż nie jestem tym typem artysty, to gdy zobaczyłem te zdjęcie, moja reakcja była bardzo podobna. I w sumie doszło do mnie, że mówię wam o tym zdjęciu, a nawet wam go nie pokazałem. Wyglądało one w ten sposób. I tu jest mała różnica, że nie dam wam dzisiaj linka do tego zdjęcia, gdyż e, zobaczyłem je bardzo spontanicznie i gdy tylko je zobaczyłem, to od razu zrobiłem screena i teraz nie mogę go nigdzie znaleźć. Dlatego pokazuję wam je teraz. No i może przejdźmy już do odwzorowywania tego zdjęcia. Oczywiście w moim stylu.
Tak więc do wykonania dzisiejszego rysunku użyłem mojej ulubionej techniki, czyli nałożenia promarkerów jako bazy i cieniowania na tym kredkami. Bardzo lubię tą technikę, ponieważ dzięki temu oszczędzamy trochę czasu, a i pory w kartce nie muszą być aż tak mocno zakryte. Bo wiadomo, ten wstępny kolor już jest. Kredki, których używam, to polikolory i powiem wam, że o ile na początku uważałem, że, że są naprawdę świetne, po prostu cudowne, to teraz im dłużej nimi rysuję, tym bardziej się męczę. Myślę, że w tym rysunku wykorzystałem już ich potencjał i lepiej niczego bym już nie pokolorował. Bo najzwyczajniej nimi się już lepiej nie da, a przynajmniej ja nie umiem. A dokładnie co mi w nich przeszkadza, to to, że zostawiają grudki, gdy się nałoży kilka warstw, to zaczynają się one ro-, e, oddzielać od siebie. No wygląda to strasznie nieestetycznie i no brzydko. Też nie nakłada mi się ich jakoś bardzo przyjemnie, a i temperowanie to jest po prostu jakaś masakra, dlatego ostatnio temper-, temperuję swoje kredki nożykiem. Ale prawda jest taka, że jak byłem początkujący, kompletnie mi to nie przeszkadzało i ja tego w ogóle nawet nie zauważałem, dlatego jeżeli ktoś jest początkujący, to naprawdę warto w nie zainwestować, ponieważ nie są aż takie drogie. Aczkolwiek jeżeli jesteś już bardziej zaawansowanym rysownikiem, to raczej polecam zainwestować w coś lepszego. I ja teraz aktualnie zbieram sobie na polichromosy, pojedyncze kredki, mam nadzieję, że da się kupić je na sztuki. Bo wiecie, w zestawie mogą być kredki, które w ogóle mi się nie przydadzą, a wolę kupić takie, jakie są mi potrzebne, bo są one dość drogie.
Okej, gotowe.
Say what?
Nie no dobra, żartuję, jeszcze postać. Ha, taki prank. Ale ze mnie prankster. Dobra, wiem, że to nie było śmieszne, ale nieważne, uznajmy, że tego nie było. Czasem lubię dodawać jakieś głupkowate momenty do moich filmów, ponieważ wtedy stają się one bardziej inne niż wszystkie. Dobra, wracając do rysunku, bo się trochę rozgadałem. Tło wykonałem również w dość znany mi sposób, czyli cieniutka warstwa z kredek, rozmazuję to oliwką, później nakładam kolejną warstwę, później znów to rozmazuję, później już ostateczną na to układę warstwę ciemniejszą. Okej. Powiem wam, że troszeczkę ubolewam nad tym, że na kamerze nie wygląda to aż tak dobrze, zwłaszcza ta twarz, gdyż iż ponieważ że w rzeczywistości te policzki są troszeczkę bardziej zacieniowane i bardziej zaróżowione, a na filmie tego kompletnie nie widać i wygląda to tak, jakby była biała jak ściana. Także no tak trochę słabo, więc no w razie czego tam jest dużo cienia i są one różowawe, tak jak i na zdjęciu. Właśnie, co do zdjęcia. No bo nie wiem, jak, kto jest tym autorem, nie podam wam w opisie, no po prostu nie wiem, bo nie widziałem. Ale mega szanuję osobę, która wykonała to zdjęcie. Ja naprawdę dawno już nie byłem tak bardzo zainspirowany jakimś zdjęciem. Bo wiecie, piosenkarze, których zwykle rysuję, no nie mają jakichś super tych zdjęć, zwykle biorę pierwsze lepsze, ponieważ mnie o nie prosicie.
Kurczę, wiecie co? Zdałem sobie sprawę, że to jest chyba praca, na którą jak dotąd poświęciłem najwięcej czasu. Bo rysowałem ją razem ze szkicem tak gdzieś pięć sześć godzin. Masakra.
No i rysunek jest już gotowy, koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy wy również czasem inspirujecie się Pinterestem.
I tak, dzisiaj byłoby to już na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Mam również szczerą nadzieję, że rysunek, który wykonałem, również wam się spodobał. Oczywiście dziękuję za wszystkie łapeczki pod ostatnim filmem i byłoby mi miło, gdybyście zostawili taką łapeczkę w górę pod tym filmem. Oczywiście zapraszam was również do zasubskrybowania tego kanału, jeśli wam się on podoba, by być ze mną na bieżąco.
Kurde, co ja miałem jeszcze powiedzieć? Hmm, suby, lajki? Nie no, chyba wszystko.
E, nie zapomniałem jeszcze o Instagramie, więc zapraszam, dajcie mi followka może jakiegoś, tak, no.
No i do następnego, cześć!